Miłość i Nadzieja, odcinek 319, emisja 3 listopada 2025 roku, to pełne napięcia spotkanie Cajnep i Bulenta oraz tajemnicze działania Kuzeja, który śledzi lewenta. Przedstawiamy szczegółowy opis 319 odcinka popularnego tureckiego serialu Miłość i Nadzieja, który będzie można zobaczyć 3 listopada 2025 roku na TVP Miłość i Nadzieja, w 319 odcinku tureckiego serialu Askwe Umut, emisja 3 listopada 2025 roku Levent idzie na randkę, a Kuzej go śledzi. Tymczasem Cajnep nie ma litości dla bulenta. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i Nadzieja w poniedziałek 3 listopada? Szczegóły poniżej. Miłość i nadzieja, odcinek 319. Kuzej śledzi Lewenta. W 319 odcinku serialu Miłość i nadzieja Lewent pójdzie na randkę Aslią, a Kuzej będzie go śledził i ostatecznie zdoła pokrzyżować plany rywala. Tymczasem Kawajden dalej będzie snuć swoje intrygi związane z Bachar, a Cajnep postawi sprawę jasno w kwestii swojej relacji z bulentem. Miłość i nadzieja odcinek 319. Streszczenie szczegółowe emisja 3 listopada 2025 roku. Streszczenie 319 odcinka serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco. Cajnep nie chce utrzymywać stosunków z bulentem. Lewent udaje się na randkę z Aslią. Kawajden cynicznie walczy o prawa Bachar. Kuzej śledzi lewenta i krzyżuje jego plany. Miłość i nadzieja, obsada. Kto jest kim w tureckim serialu? Obsada serialu Miłość i nadzieja prezentuje się następująco.